Cześć, za oknem ciemno. Dzisiaj film lampy rowerowe. Jak widzicie, ja mam zamontowane 3 sztuki Iona 1300 i to mi wystarczy na jazdę w lesie i poczucie bezpieczeństwa, gdzie zawsze korzystam tylko z jednej lampy. Jak się rozładowuję, przechodzę na kolejną, kolejną, kolejną. Spędzam czas w lesie nocą, bo po prostu lubię. Film powstał na życzenie widza. Max, jakich używasz lampek i co sprawia Ci komfort i przyjemność w lesie. Pokażę Wam, jak te lampy działają, tak naprawdę jak ta lampa działa w ciemnym lesie, w większych prędkościach. Natomiast film powstał przede wszystkim po to, jako zaczepka, żebyście w komentarzach napisali, kto co czego używa, co się mu sprawdza, ile czasu wytrzymuje, czy można to ładować w trakcie jazdy, jakie macie doświadczenia i tak naprawdę ten film jest zaczepką, żeby się podzielić w szerszym gronie wiedzą. Ja nie jestem ultrasem, nie jeżdżę nocą ultramaratonów, więc wiele Wam nie powiem, ale myślę, że to, co Wam pokażę, już zobrazuje wielu ludziom lampę Iona. Nie jest to temat marketingu czy reklamy, nie, po prostu zostałem poproszony: Max, pokaż, jak Twoje lampy świecą nocą, więc zapraszam do lasu, jest kompletna ciemnica. Niestety nie wiem, jak stabilizacja obrazu w tej mojej kamerze, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że to, co będziecie chcieli wiedzieć, zobaczycie. Zapraszam serdecznie na odcinek lampy w lesie. Hej! Więc tak, zaczynamy drogę, odpalam lampę. Tak wygląda moc świecenia w mieście na oświetlonej, w miarę oświetlonych drogach. Jakby widzicie, wygląda to całkiem, całkiem dobrze. Natomiast robimy kierunek las i pokażę Wam, jak to wygląda w lesie. Tak jak powiedziałem, nie wiem, jak ta stabilizacja ekranu, w ogóle stabilizacja całości będzie wyglądała, bo to nie jest stworzona kamera raczej do jazdy terenowej, ale zobaczcie, wyłączę lampę, mamy kompletne ciemno. Mamy w tej lampie tryb migotania i oświetlania jakiegoś tam kręgu, coś tam widzimy. Tryb strobo, tryb mocny, tryb słabszy, tryb jeszcze słabszy i właśnie wracamy do tego trybu oświetlenie i miganie. Więc przełączamy się na tryb pojedynczy. To jest lampa w tym momencie włączona jedna sztuka i z tą jedną sztuką polecimy w lesie. Nie wiem, jak mnie słychać, bo bardzo mocno wieje. Nie wiem, jak będzie trzęsło obrazem. Nie mam bladego pojęcia. Natomiast zobaczycie, jak to świeci i jaką mamy reakcję na przeszkody. Generalnie nie jestem, tak jak mówię, nie jestem ultramaratonistą, natomiast bardzo lubię jeździć nocą w lesie i zobaczcie, jesteśmy w ciemnym lesie i jeżeli chodzi o zważanie na różne dziury i przeszkody, mamy pełną reakcję działania. Widzę, dosłownie widzę wszystko. Jest to dobra widoczność. Teraz jadę 25 na godzinę. No i się rozpędzamy. Jadę 35 na godzinę, więc już mamy dosyć, dosyć szybko. Wjadę w taki odcinek takiego małego single traczka, pod warunkiem, że mnie dzisiaj nie dopadną dziki. Wczoraj kręciłem film, było stado dzików. Pochrumkały, pochrumkały i się odsunąłem im z drogi. Natomiast widzicie, no jest kompletna ciemnica i naprawdę, patrzcie, wjeżdżam w singla. Jest to ścieżka, która jest naprawdę wąska. Jadę 32 na godzinę, dosyć szybko, jak na taką krętość ścieżki, i reakcja na środku lasu, na cienkiej ścieżce jest naprawdę dobra. Zobaczcie. I wyjeżdżam na środek. Ten film generalnie powstaje po to, żeby przede wszystkim zmotywować ludzi do tego, żeby wszyscy się wypowiedzieli po kolei, kto na czym jeździ, kto z czym jeździ i co komu sprawia największą frajdę w lesie i co tak naprawdę ma sprawdzone. Wypiszcie proszę marki, czas działania tych lamp, możliwości ładowania w trakcie jazdy czy podpinania pod to jakiegośkolwiek Powerbanka. Przepraszam, że sapię. Lecę w tym momencie 38 na godzinę. Jak na teren to jest wysoka prędkość i jak widzicie, patrzcie, przeskakuję korzenie, ciach, ciach. Mam pełną widoczność i naprawdę komfortowo czuję się z włączoną jedną lampą. Mam ich trzy tylko dlatego, że jak mi pada któraś, to się od razu przełączam, przepinam ją w mocowanie centralne i jazda dalej. Więc tak to, kochani, wygląda. Proszę, podzielcie się informacją, co kto ma, jak to działa. Tak działają moje lampy. Jak działają wasze lampy? Ile czasu? Jakie to są moce? Z jakimi prędkościami się poruszamy? Co nam daje komfort? Bo tak naprawdę, umówmy się, najważniejsze jest mieć komfort psychiczny w lesie, który daje nam pełne poczucie bezpieczeństwa. Bo to przede wszystkim o to chodzi, żeby mieć pełne poczucie bezpieczeństwa w całej naszej jeździe. Oj, uciekło. O, jestem. Tak to wygląda u mnie. Generalnie, co ja wam więcej powiem? Nic wam więcej nie powiem, bo to nie ma większego już znaczenia. To, co miałem pokazać, tak naprawdę pokazałem. Myślę, że pan, który mnie pytał o lampy Iony, wie, czego można się spodziewać po zakupie tej lampy i jazdy w lesie. Powiem szczerze i uczciwie, że lamp, może będę jechał i będę mówił, będzie prościej. Powiem szczerze, że lamp używałem naprawdę dużo w swoim życiu. Miałem przeróżniste lampy, od lamp jakieś tam 2000, 4000, jakieś muny, knogi i różne, naprawdę różne, różne lampy w swoim życiu. I powiem szczerze, że na przykład miałem 4000 z dodatkowymi akumulatorami. No świeciło to, że się trawa jarała na bokach. Natomiast dawało to taki duży strumień światła w dal, tak, że Problem był taki, że widziałem wszystko to, co jest daleko, ale nie widziałem tego, co jest blisko. I moc świecenia odbijała tak mocno od podłoża, że mnie wręcz raziło i nie widziałem tak naprawdę tego, co powinienem widzieć. Pamiętajcie o tym, teraz jest zupełnie sucho i nie ma problemów w tematyce odbijania światła przez śnieg. Bo jak jest śnieg nocą, to im większa moc świecenia, która będzie skierowana w dół, to niestety nie będziemy nic widzieć, bo nas to po prostu będzie oślepiać. Jak wiemy, od śniegu odbija się po prostu światło. To jest jeden temat. Drugi temat jest taki, że te lampy, których używałem, różnych akumulatorowych, po prostu jak się kończyła bateria, to ona się wyłączała. Kiedyś na szlaku nadwarciańskim zasuwałem sobie około 30 na godzinę i nagle mi wszystko zgasło. To był dopiero problem. Dzwon sekundowy, wpadłem w krzaki i dużo rzeczy pogubiłem, jakby poodpinały się z mojego roweru te lampki, te baterie, akumulatory mi powyskakiwały. No powiem szczerze, że masakra. Szukanie tego w lesie też jest problematyczne i przede wszystkim jest to duży dyskomfort psychiczny. Więc zwróćcie uwagę na to, jak lampy po rozładowaniu się wyłączają. Jeżeli chodzi o lampy te Iony 1300, one przechodzą w kolejne tryby. Tak jak Wam pokazywałem te tryby działania, aż w końcu kończymy na trybie migotania, który zużywa najmniej energii, no i tym samym na tym migotaniu zawsze coś widzimy. Dlatego, tak jak powiedziałem, ja wożę ze sobą lamp 3 na wszelki wypadek. Nigdy przy trzech lampach nie zdarzyło mi się złapać jakiegoś fakapu, a do 4 godzin zimą potrafię spędzić w lesie. Bardzo często jestem w Wielkopolskim Parku Narodowym i tam sobie lubię po prostu nocą spędzać czas. Ja no, lubię. Nie lubię jeździć nocą po asfaltach czy po ścieżkach rowerowych, bo to mi daje dyskomfort. Patrzenie i wdychanie tego wszystkiego albo przepychanie się z pijaczkami mnie nie bawi. Więc słuchajcie, to są najważniejsze rzeczy, bo bardzo często patrzymy na lumeny, tam pierdylion lumenów, co nam z tego, jak tak naprawdę w lesie guzik widzimy.
No bo bardzo często tak jest, że moc świecenia jest taka, że daje, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo długi strumień światła, który nam oświetla kilometr dalej. Co z tego, jak nam kilometr dalej oświetla, jak nic nie widzimy. Stoję około 100 metrów od świateł. Włączę tryb stroboskopowy. Popatrzcie. Ona jest skierowana mocno w dół, ale zobaczcie te wszystkie znaki, które świecą. O, teraz będzie widać te znaki. Widzicie? W odległości ponad 100 metrów naprawdę jesteśmy widoczni. Ja wiem, że to ta strobofunkcja naprawdę wkurza kierowców, ale jak ci, którzy jeżdżą po asfaltach nocą, chcą się poruszać bezpiecznie, nie chcą, żeby im ktoś zrobił z tyłka stojak na rowery, no to przyznam szczerze, że to właśnie świecenie strobo daje duże bezpieczeństwo. Używam jeszcze czołówki. Dzisiaj specjalnie tej czołówki nie zakładałem, bo używam czołówki wysokogórskiej. Ona ma dosyć dużą moc, bo ma 2000 lumenów i przy tych 2000 lumenów ona daje takie bardzo potężne rozproszenie światła. Czasami z samą tą czołówką jeżdżę. Bardzo fajna lampa i na bardzo długo starcza. Bardzo łatwo wymienić tam akumulatory. Mam zawsze w kieszonce zapas. Postaram się umieścić tą lampę tutaj gdzieś w ekranie na mojej rękawiczce wkleję tą lampę. Bardzo dobra. Wielokrotnie używałem ją w lesie przy długich wychodzeniach górskich, gdzie dużą część nocy zasuwałem po lesie. Naprawdę daje rady. Natomiast tej czołówki używam głównie zimą, jak jestem w lesie i wiem, że będę spędzał długo czasu i na przykład będę się przeprawiał z rowerem przez jakieś większe chobiździe czy jakieś większe techniczne elementy, no to faktycznie w takich większych prędkościach zdarza mi się używać tej czołówki, którą mam przymocowaną na kasku. Daje mi ona bardzo dużą swobodę, bo nie dość, że widzę kokpit, jestem oświetlony tak jak patrzę, a lampy, które skierowane są pod koło, dalej są skierowane pod koło. Ale tak jak mówię, podzielcie się proszę wrażeniami z tej całej zabawy. Powiedzcie, kto co używa, Załączcie te wszystkie nazwy, czasy działania i myślę, że to da wspaniały materiał tym, których interesuje tematyka lamp. Bardzo dziękuję za kolejny odcinek. Jak zwykle przemiła pogawędka. Wielu ludzi to docenia, wielu ludzi <laughs> niestety nie, ale robię to dla tych, którzy tego chcą, a zwłaszcza dla Ciebie. Prosiłeś o nagrywkę lampy w lesie. Proszę bardzo, jeżeli mogę stworzyć Wam kolejny materiał w tematyce jakiejkolwiek, postaram się go stworzyć. To, co oczywiście mogę i w zakresie tego, czym handluję lub co używam. Serdecznie dziękuję, kłaniam się nisko. Zapraszam do komentowania, do lajka i subka. Do następnego. Trzymajcie się, hej.